Cześć, witajcie. Dzisiaj wykonam sałatkę 5 smaków według Mariusza i Agnieszki z Odmładzania na surowo na podstawie książki Moje 90 dni. Sałatka 5 smaków składa się tak naprawdę z kilkunastu składników. Pierwszym z nich ma być rukola lub inna ciemna sałata. Ja zastosowałam u siebie raszponkę. Drugim ze składników ma być pulpa z marchewki i buraków. Proszę bardzo, ja dzisiaj wyciskałam soczek, więc jak najbardziej taką pulpę z buraków i z marchewki posiadam. Kolejny składnik to świeży ogórek pokrojony w kostkę. Następnie kawałek papryki. Ja również pokroiłam sobie to w kosteczkę. U mnie akurat w lodówce była żółta papryczka, także ładnie nam tutaj urozmaici to kolorystycznie. Następnym składnikiem według przepisu powinna być kapusta kiszona, natomiast ja niestety dzisiaj w swojej lodówce kapusty kiszonej nie miałam, ale miałam ogórka kiszonego, który, jak rozumiem, po prostu ma nam dodać tutaj kwaskowatości jako jeden z 5 smaków, także myślę, że również się spełni w tej lekko zmodyfikowanej wersji. Aby w sałatce pojawiła się ostrość, Agnieszka zaleca, bo myślę, że to Agnieszki sprawka, te przepisy, Agnieszka zaleca dodanie rzodkiewki. Ja tym razem pokroję sobie tak fajnie, finezyjnie w talarki, żeby urozmaicić wygląd tej sałatki. Następnym składnikiem powinien być kalafior, ale tego również w swojej lodówce nie posiadam dzisiaj. Natomiast mam brokuła, w związku z tym skroję sobie tutaj jedną różyczkę brokułka i myślę, że też będzie super smacznie. Nóżkę też troszkę skroimy. Następnym dodatkiem będzie awokado, które ja sobie pozwoliłam odrobinę skropić sokiem z cytryny po to, żeby nam nie ściemniało, tylko cały czas miało zachowany taki ładny zielony kolor. Ale oczywiście wiecie, że taki przepis to jest po prostu propozycja. Wariacji na temat sałatek może być bez liku. Uważam, że bardzo ciekawym dodatkiem, po to, żeby tym razem dodać słodkości, są rodzynki. Jest to dla mnie trochę zaskakujące, ponieważ ja w sumie do tej pory rodzynek nie stosowałam w sałatkach. Zobaczymy, jestem bardzo ciekawa tego smaku połączenia rzodkiewki na przykład i rodzynki i do tego jeszcze brokuła. Na całe moje szczęście w przepisie pojawiły się również pomidory, bez których ja osobiście życia sobie nie wyobrażam. Dla mnie pomidor to jest po prostu podstawa, chociaż wiem, że nie do końca, nie zawsze jest zalecany, bo on tam ma dużo czegoś, szczawianów chyba, ale ma też bardzo dużo potasu. No, tylko zastanawiam się nad połączeniem, bo w sumie sałatka jest warzywna, natomiast zarówno rodzynki, jak i pomidory z botanicznego punktu widzenia, zresztą jak Mariusz często podkreśla, to owoce. No, ale skoro jest taki przepis, no to widocznie tak można.
A jak pomidory, to oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zmodyfikowała jeszcze czegoś, a mianowicie nie wyobrażam sobie pomidorów bez cebuli. W tym przypadku cebula czerwona znajdowała się w mojej lodówce. Uwielbiam cebulę. Cebula czerwona jest zalecana przez Mariusza z Odmładzanie na surowo, więc grzecznie się słucham i w lodóweczce mam właśnie cebulkę czerwoną. Ja lubię każdy rodzaj cebuli, więc mnie to jakby nie robi większej różnicy. Skoro jest zdrowsza, no to oczywiście wybieramy zdrowo cebulę czerwoną. Nasiona chia, jedna łyżka. Pewnie fajnie będzie się je później wyciągało z zębów. Zobaczymy. Jedna łyżka sosu sojowego Kikkoman. Nie wiem, czy to jest naturalnie fermentowane, czy nie, ciężko mi powiedzieć. Dodam jeszcze troszeczkę. Ale wczoraj byliśmy na sushi wegetariańskim i taki sosik mi właśnie został. Miałam w lodówce jeszcze jeden pojemniczek pulpy, więc pozwolę sobie go też jeszcze tutaj dodać. Niech się nic nie zmarnuje. W przepisie już w sumie na samym końcu, jako jeden z dodatków znalazła się pokrzywa, wprawdzie suszona, ale ja akurat miałam swoją, świeżą, więc drobno posiekaną zastosujemy świeżą pokrzywę. Mam nadzieję, że nie będzie kłuła w język. Dwoma ostatnimi składnikami według przepisu jest olej tłoczony na zimno oraz kiełki. A ponieważ ostatnio stałam się szczęśliwą posiadaczką prasy do oleju, do tłoczenia oleju na zimno Sana, to sobie właśnie taki olej teraz szybciutko na miejscu wytłoczę. Jeszcze nie próbowałam do tej pory wykonać oleju z sezamu czarnego, więc myślę, że właśnie nadeszła ta pora. Według instrukcji, którą widzimy tutaj, Sana instrukcja obsługi prasy do tłoczenia oleju, widzimy, że jak najbardziej sezam znajduje się na liście. Użyłam pierścienia z numerem 1. Coś tam już leci. Spróbujmy, jak smakuje. Pyszne. Zobaczcie, jaka leci już fajna czarna smółka. Ciekawy kolor do sałatki. Ok, mamy już taką fajną, słuszną ilość tego oleju. Myślę, że na jedną sałatkę jak najbardziej wystarczy. Więc polewamy tym naszą sałateczkę. Żeby dodać sałatce jeszcze więcej zdrowia, ja zakombinowałam w ten sposób, że również wycisnę sobie do sałatki odrobinę oleju Z siemienia lnianego, w moim przypadku brązowego, bo słyszałam, że to jest najzdrowszy z olejów, tak mówił Zbyszek z Soczyście. No i ciekawa jestem, Zbyszek, jeżeli obejrzysz mój film, będzie trzeba, to mnie popraw, czy można ze sobą łączyć oleje różnego rodzaju, czy to jest w porządku. Zakładam, że tak, ale jakby tak nie było, to daj znać. Ponieważ ja generalnie uwielbiam siemię lniane, to myślę, że użyję jeszcze tutaj te wytłoczki, które mi pozostają po wyciskaniu oleju lnianego, ponieważ bardzo, bardzo myślę, że wzbogacą też jeszcze dodatkowo smak naszej sałatki. No i oprócz tego, że te wytłoczki są również bardzo zdrowe. I będzie też taka fajna chrupkość w tej sałatce. Mimo że awokado już jest troszeczkę twardawe, ale nie zawadzi powariować. Posypiemy sobie wytłoczki tak tutaj dookoła, żeby też dodać uroku naszej sałatce. Trochę jeszcze tutaj rozdrobnię w palcach. Okej. Dolejemy jeszcze więcej tego oleju. Ja lubię, jak jest fajne, oleiste. Będzie pyszne. Pomyślałam sobie również, że nie zabraknie jako dodatku do sałatki ekologicznego octu jabłkowego, który też doda jeszcze kwaskowatości, no i zdrowia. O, nowy jeszcze nie zdążyłam otworzyć, ok. Dobrze, już otwarty. Na łyżeczkę, jedna łyżeczka takiego octu. Myślę, że będzie jak najbardziej spoko. Wprawdzie nie ma tego w przepisie, ale lubię, jak jest odrobinę soli. Sól moim zdaniem podkręca smak. Oczywiście stosuję tutaj taką sól właśnie, jak widać, różową, fajną, zdrową, gruboziarnistą. No i oczywiście świeżo zmielony pieprz, który też musi się znaleźć. No to już jest po prostu kwestia indywidualizacji smaków. Ja po prostu uwielbiam pieprz i lubię odrobinkę soli również do potraw. Ostatnim ze składników są kiełki. Znowu mamy w tym momencie brokuł, tym razem w kiełkach. Myślę, że bardzo będzie się fajnie komponował. Na razie mogę tylko mówić wszystko w kategorii moich przypuszczeń, bo jeszcze nigdy takiej sałatki nie robiłam i nie jadłam. A przepraszam bardzo, to jeszcze nie były wszystkie składniki. Ostatnim składnikiem są płatki drożdżowe nieaktywne, które również kupiłam u Zbyszka soczyście. Ok, damy ich też soczyście tutaj. O. Proszę bardzo, takie właśnie płateczki.
No co powiecie, żeby jeszcze poświrować i dodać odrobinę pestek z dyni? No dobra, już chyba wystarczy, bo może się okazać, że jest przekombinowane. No dobrze, sałatka wydaje się być gotowa. Tutaj widać, jak to wygląda warstwowo. Później jeszcze dostanie koloru, jak ją wymieszamy. No i czekam, aż rodzina zjedzie do domu, będziemy konsumować i będę Wam mówiła, czy było smaczne. Bo zdrowe to na pewno bardzo. No dobrze, mieszamy sałateczkę i zaraz będzie pora na jedzonko.